Hipoteza kosmologiczna. Punktem wyjścia dla powstania obecnie dominującej teorii Wielkiego Wybuchu W W, angielskie B B, było stwierdzenie poczerwienienia widma odległych obserwowanych galaktyk. Teoria W W w obecnym stanie zaawansowania bardziej przypomina fantastykę niż rasową naukową teorię i pozostaje tylko teorią, w którą można wierzyć lub nie. Szczególnie dotyczy to wyjaśnień, co się dzieje z materią, gdy osiąga prędkość ucieczki równą prędkości światła. Wyjaśnienia te są właśnie bardziej fantastyczne niż naukowe. Podobnie rzecz się przedstawia z fazą inflacyjną oraz obecnie bardzo modnymi poszukiwaniami czarnej energii, czarnej materii, a także z usiłowaniem budowy teorii strun. Uważam, że wyjaśnienie poczerwienienia widma odległych galaktyk jest znacznie bardziej proste i logiczne, podobnie jak to było z prostym i słynnym doświadczeniem Millera dotyczącym powstania zarodków życia. Poczerwienienie widma odległych galaktyk jest skutkiem oddziaływania pola grawitacyjnego kosmosu na promieniowanie elektromagnetyczne. Linia promienia świetlnego z odległej galaktyki nie jest geometryczną linią prostą Z O G czarna, a jest linią zakrzywioną w różnych płaszczyznach, czerwona Z O G, w zależności od pól grawitacyjnych, przez które po drodze promieniowanie przechodzi. Poglądowo przedstawiłem to zjawisko na podanym schemacie. Należy zaznaczyć, iż powyższy schemat ma charakter tylko poglądowy w dwóch wymiarach, a zjawisko to się dzieje w trzech wymiarach, a może i w czterech, ale o tym już w osobnym omówieniu. Jako zawodowy mechanik widzę to bardziej poglądowo w następujący sposób. Można sobie wyobrazić, że linia łącząca punkty O, O G Jest w postaci bardzo długiej sprężyny. Jeżeli sprężynę powyginamy tak jak na schemacie, linia czerwona, to jej długość się zwiększy, a odległości międzyzwojowe też ulegną zwiększeniu, co jest analogiczne do wydłużenia fali świetlnej i w wyniku poczerwienienia widma odległej galaktyki. Obecny stan wiedzy dotyczący W W jest na etapie wielu hipotez pomocniczych, z których każda wymaga dodatkowych hipotez i stanowi obraz typowego błędnego koła. Każdy z faktów, który uważa się za dowód stanowiący o słuszności hipotezy W W, można zinterpretować w zupełnie inny sposób, który nie będzie spójny z hipotezą W W. Można odnieść wrażenie, że świat nauki czeka na decydujące odkrycie, które by było decydującym dowodem na prawdziwość teorii W W W. Ale prawdopodobnie nieprędko to nastąpi lub nie nastąpi, ponieważ początkowe skojarzenie poczerwienienia widma odległych galaktyk z efektem Dopplera było nadto pochopne. Uważam, że bardziej prawdopodobnym jest związek pól grawitacyjnych kosmosu z promieniowaniem elektromagnetycznym, co powyżej w sposób bardzo prosty na schemacie przedstawiłem. Na uzasadnienie mojej tezy zaprezentuję tok myślowy, który nie jest prezentowany we wszystkich publikacjach na tematy kosmologiczne i astronomiczne. Jest to roz-, rozważanie też schematycznie proste i logiczne. Można założyć, że wszechświat obserwowany w dostępnych zakresach promieniowania elektromagnetycznego jest geometrycznie poprawny do pewnej granicy, powyżej której to, co widzimy, to fikcja. Na skutek grawitacyjnego zakrzywienia przestrzeni wszystkie obiekty obserwowane znajdują się w innych miejscach od im przypisywanych oraz poruszają się z innymi prędkościami i kierunkami ruchu niż im przypisywane. To, co widzimy powyżej odległości granicznej, to w sensie geometrycznym czysta fata morgana. Obserwowane obiekty faktycznie istnieją, tylko że nie w tych miejscach, w których je widzimy. Zwiększając odległość obserwacji, docieramy do następnej odległości granicznej, powyżej której widzimy już nic.
W hipotezie W W jest to odległość ciemnego kosmosu. Natomiast w mojej hipotezie jest to odległość, przy której zakrzywienie przestrzeni jest tak duże, że zwyczajna obserwacja staje się niemożliwa. Sądząc, że powyżej drugiej odległości granicznej na skutek dużego zakrzywienia grawitacyjnego przestrzeni pojawia się zjawisko, które z naszego codziennego ziemskiego doświadczenia można by nazwać ogniskowaniem lub soczewkowaniem przestrzeni. Zjawisko to jest powodem, że wiele galaktyk, na przykład grupę galaktyk, widzimy jako jeden obiekt i to jest powodem tak dużej energii, którą charakteryzują się kwazary. Bo na logikę rzecz biorąc, dlaczego w erze ciemnego kosmosu, kiedy nie było jeszcze ani galaktyk, ani gwiazd, według teorii W W miałyby istnieć takie obiekty jak kwazary? Jestem przekonany, że kosmos w swojej najgłębszej tożsamości jest tak potężny i skomplikowany, że teoria W W jest myślowym poronieniem i uzurpacją do kreatywnej próby wyjaśnienia powstania wszechświata. Początki wszechświata są dla nas niedostępne, o ile nawet były, ponieważ nasza świadomość i intelekt są za mizerne na to, żeby to sobie nawet wyobrazić. Poznaliśmy cztery wymiary, które doskonale znamy z naszego codziennego doświadczenia. Wiemy też, że istnieje piąty wymiar, a jest nim grawitacyjne zakrzywienie przestrzeni. Istnienie piątego wymiaru zostało przewidziane teoretycznie i doświadczalnie potwierdzone i udowodnione chociażby podczas obserwacji astronomicznych w czasie całkowitego zaćmienia Słońca. Zadaję sobie nieustannie pytanie, dlaczego istnienie piątego wymiaru jest całkowicie pomijane w omawianiu i interpretacji obrazów dalekiego kosmosu oraz jest pomijane w całej aktualnej wiedzy kosmologicznej i astronomicznej. A przecież grawitacyjne zakrzywienie promienia świetlnego może być przyczyną poczerwienienia widma odległych galaktyk, a nie to, co jak się powszechnie sądzi, że wszechświat się rozszerza.
W wyniku istnienia piątego wymiaru radykalnej zmianie powinny ulec wszystkie opracowania dotyczące obserwacji dalekiego kosmosu. Wszystkie obserwowane obiekty na zdjęciach dalekiego kosmosu realnie istnieją, ale nie w tych miejscach, w których je widzimy, oraz poruszają się z innymi prędkościami i w innych kierunkach niż są im przypisywane. Taki ogląd kosmicznej realności stawia w zupełnie innym świetle całą teorię W W. Uważam, że Fred Hoyle miał całkowitą rację, będąc w opozycji do teorii W W. Potwierdzeniem mojego powyższego wywodu może być z powodzeniem ostatnio rozpatrywany Shapiro efekt. Wszelkie manipulacje z prędkością światła nie mają sensu, ale o tym o dalszych częściach mojego opracowania. Jeżeli zrezygnujemy z efektu Dopplera przy wyjaśnianiu problemów kosmologicznych, to może się okazać, że sprawa jest znacznie bardziej prosta niż nam się pozornie wydaje. Opracował Józef Radwański.